Cześć dzieciaki! Myślę, że mamy dużego głodomora.
Cześć.
Na pewno niebieskiego głodomora.
Niebieskiego i tak średniego.
Pomyślmy, co dzisiaj możemy zrobić. Mamy kilka rzeczy z naszej lodówki. Kolorowe, różne kształty. Mamy też chlebek. Ubu, wiesz, co się stanie, jak połączymy chlebek z masełkiem?
Chyba wyjdzie wybuchowa mieszanka.
Dzieci, czy to wybuchnie? Jak myślicie? Ja myślę, że to będzie tak smaczne dla brzuszka, że będziesz nieziemsko zaskoczony.
O, ja lubię być nieziemsko zaskoczony. <laughs>
Dokładnie. Więc zaczynamy. Zaczniemy od posmarowania chlebka masłem. Ubu, masełko to jest coś, czym ziemskie dzieci smarują swoje kanapki, bo to, co zrobimy, nazywa się kanapka, prawda?
Kanapka.
Dokładnie. Ale żeby ta kanapka nie była taka nudna, dodamy jej trochę koloru. Zaczyna się robić wiosennie, a wiosną na łączce poruszają się takie małe owady, które są czerwone i mają czarne kropki.
O, o.
Co to może być? Ubu nie wie.
Nie bardzo.
Nie mówmy mu jeszcze. Powiemy mu dopiero wtedy, kiedy będzie skończone. Gotowi? Do dzieła.
Ja chyba nie wytrzymam.
Cierpliwości. Bierzemy pomidorka.
Oj, uważaj na palec!
Uważam na palec, noże są bardzo ostre. Musimy bardzo uważać. Albo poprosić mamę, albo tatę, albo babcię dorosłego. Zrobimy z tego takie połówki i odłożymy na bok. I weźmiemy takie czarne rzeczy. Co to może być? To są oliwki. Czarne oliwki.
Oliwki, oliwki, pomidorki, pomidorki.
Tak.
Ciach, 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 ciach.
I oliwki pokroimy w małe, takie drobniutkie kosteczki. I wyjdzie nam z tego nasz tajemniczy owad.
To będą te kropki, tak?
Tak, to będą te kropki.
I tak myślałem.
Czarne kropki na czerwonym ciałku. Z tego zrobimy łąkę i liście na łączce. Wiesz, co to jest?
Liście na łące?
I to jest do zjedzenia. Ale nie przyniosłam tego z łąki.
Tu wszystko jest zielone, prawda, Polu? I obrus, i co jeszcze?
I moje drzewka i trawka.
To jest bardzo miły kolor. Wszystko ładnie pasuje.
Pięknie. A teraz naszym tajemniczym owadom dorobimy buźki.
<laughs> O, to zaczyna mi coś przypominać.
Ciekawe, co to może być.
A dzieci już wiedzą?
Dzieci, czy wiecie, co to będzie? Co to będzie za tajemnicze śniadanie z owadami?
Niam, niam, niam.
Teraz nasze małe korpusiki ponakłuwamy wykałaczką. Zrobiłam 5 dziurek.
1, 2, 3, 4, 5.
Pięknie umiesz liczyć, Ubu.
<laughs>
Dzieciaki, a czy wy umiecie liczyć?
Pola was nauczy. Ona mnie wszystkiego nauczyła.
Ubu, ty jesteś bardzo zdolnym uczniem.
Dziękuję.
I teraz potrzebne nam są małe paluszki, żeby wziąć wszystkie nasze małe kosteczki i umocować je na pleckach tego owada. Dzieciaki, czy wiecie, co to są za tajemnicze stwory?
Powiedzcie mi, powiedzcie, ja już nie wytrzymam.
To są biedronki, Ubu. Biedronki mieszkają na łączce, więc zrobimy jeszcze trochę więcej łąki.
Aha. Są śliczne.
Biedronka nie może być sama. Najlepiej, żeby miała na łączce.
Świerszcza.
Okej, ale myślałam o takim ładnym przyjacielu, który ma piękne, duże, kolorowe skrzydła. Co to może być?
Fortepian. Nie?
Chyba nie? Zgaduj dalej.
Tak?
Dzieciaki, wy na pewno wiecie. Ptak też ma kolorowe skrzydła i piękne.
Tak.
Ale mnie chodzi o motyla.
A, motyla.
Dokładnie.
No to wiadomo.
Żeby nasze brzuszki nie były puste i żeby biedronki nie były samotne, zrobimy im motyla. Gotowi? Do pracy!
Uhu.
Potrzebujemy kawałeczek żółtego sera. Na tym będzie nasz motylek mieszkał. I teraz wytniemy mu ciałko z szynki. Przyniosłam sobie taki zabawny nożyk.
Uuu.
Zrobi nam szlaczki.
Z tym też trzeba uważać.
Zawsze trzeba uważać, gdy coś kroimy.
Aha. Ojej, mamy tu feerię kolorów.
Tak, ja lubię dużo kolorów. Ja lubię, jak jest kolorowo i wesoło.
Ja też.
I użyjemy też takiego długiego, zielonego. Powiem Ubu, co to jest? To są ogórki.
A, ogórki.
A ogórek z czym zrymujemy?
Ogórek.
Kapturek.
Kapturek.
Teraz naszemu motylkowi dodamy ogórka. I to będą piękne skrzydła.
Aha. Skrzydła.
Ale te skrzydła jeszcze nie są skończone.
Skrzydła mydła?
Skrzydła mydła. To już nie jest do jedzenia.
Aha.
Teraz z jajeczka zrobimy drugą parę skrzydeł.
A to jest jajko od kury?
Tak, to jest jajko od kury. Ubu się szybko uczy, prawda?
No tak. Góra, góra, szaro bura.
Dodamy też co nieco rzodkiewki.
Czy ja mogę powąchać?
Proszę. I co? Co ty myślisz?
Nie wiem.
Dzieciaki, lubicie rzodkiewkę?
Takie chyba troszkę ostre.
Troszeczkę tak. Rzodkiewki potrafią być bardzo pikantne, takie, że aż parzą w język. Może wykorzystamy też nasze małe, tak, czarne oliwki.
Oliwka!
Gdy przekroimy oliwkę, powstaje nam taki śmieszny kształt. Takie kółeczko z dziurką. I nasz motylek jest gotowy.
Trzeba zjeść, zanim odleci.
Dzieciaki, nasza łąka, biedronka i motylek są już prawie gotowe.
Wow! W brzuchu burczy mi szalenie, a więc pora na jedzenie!
Piękny wierszyk. Ubu jest zdolny, prawda?
<laughs>
Ale mnie brakuje tutaj kilku szczegółów. Na przykład te biedronki nie mają oczek. Pomyślałam, że może zrobimy oczka ze śmietany.
Tato ma oko. <laughs>
Tak, troszeczkę krzywo wyszło.
To nic.
A naszemu motylkowi musimy dorobić czułki.
Czułki!
Ubu ma antenki, a motylek będzie miał czułki. 1, 2. Śniadanie gotowe. Czy brzuszki też są gotowe?
O, brzuszki są najbardziej gotowe.
Dzieciaki, my się zabieramy za pałaszowanie, a z Wami zobaczymy się następnym razem.
Super, pa, pa!
Do zobaczenia! Smacznego!
Smacznego!